Moi kochani, witajcie moi kochani <clears throat> na medytacji oczyszczającej. Zapraszam serdecznie. Ja nazywam się Adam, jestem uzdrowicielem duchowym, człowiekiem, który zajmuje się pomocą duchową, uzdrawianiem duchowym, medytacjami rozwojowymi. Od kilkunastu lat zapraszam serdecznie do skorzystania z moich usług, jeżeli jesteście zainteresowani, jeżeli czujecie taką potrzebę. Opis mniej więcej tego, czym się zajmuję, macie pod filmem oraz kontakt. Zapraszam serdecznie. A zatem zaczynamy. Do tej medytacji możecie zapalić białą świeczkę lub niebieską świeczkę. Może być to podgrzewacz, jeżeli chcecie. Możecie zapalić swoje ulubione kadzidło, kadzidełko, jeżeli macie, jeżeli chcecie. I zaraz zaczynamy dla tych, którzy nie mogą zapalić swojej świeczki, swojej lampki. Tutaj ogień, lampka cały czas się dla wszystkich pali. Także nie musicie się tym przejmować, jeżeli nie możecie z jakichś powodów tego zrobić. A więc, moi drodzy, usiądźcie wygodnie z plecami opartymi o krzesło, ścianę lub w pozycji kwiatu lotosu lub jakiejkolwiek innej, która umożliwia Wam wyprostowanie kręgosłupa. To bardzo ważne, żeby energia po prostu przechodziła swobodnie przez nasze całe ciało. Jeżeli nie możecie tego zrobić z przyczyn zdrowotnych, to oczywiście tak, jak możecie. Gdy już ustawiliście się w pozycji do medytacji, wejdźcie w głąb siebie do przestrzeni swojego serca, do waszej przestrzeni, przestrzeni, której jesteście w pełni chronieni, w pełni bezpieczni. Jest to tylko wasza przestrzeń, której nikt i nic nie może naruszyć, chyba że kogoś do niej zaprosicie.
Możecie użyć wyobraźni lub zwizualizować sobie ten pałac, który od góry ma szmaragdowy sufit, szmaragdowe ściany po bokach i szmaragdowe podłogi. Wszystko jest z zielonego szmaragdu, czystego, wspaniałego. To przestrzeń waszego serca. Z góry możecie dostrzec takie jakby łuski, to zabezpieczenie przed wszystkim z zewnątrz, cokolwiek by próbowało was zaburzyć. W tej przestrzeni musicie czuć się komfortowo, to wasza przestrzeń. Nikt i nic nie może w niej się znajdować. Tylko wy i źródło. Teraz, gdy jesteście już w tej przestrzeni swojego serca, weźcie parę głębokich oddechów. Wdech 3 sekundy, 4 sekundy przytrzymajcie oddech i 5 sekund wypuśćcie powietrze. Zróbcie to ćwiczenie oddechowe parę razy, tak żeby wejść w stan medytacji, w stan większego relaksu. 3 sekundy wdech, przytrzymajmy powietrze, 4 sekundy i wydech 5 sekund. Możemy robić wdech ustami, wydech nosem, jeszcze bardziej to jest efektywne wtedy. <clears throat> A zatem, gdy już jesteśmy spokojni w przestrzeni naszego serca, uspokójmy swoje ciało. Poczujmy, jak nasze stopy przestają być wyczuwalne albo są jak z waty. Wchodzą w stan medytacji. Poczujmy, jak nasze nogi stają się coraz cięższe, są jak z waty. Wchodzą w stan medytacji. Poczujmy, jak nasz oddech się uspokaja, staje się spokojny, harmonijny.
Poczujmy, jak nasze serce bije zdrowym rytmem. Zobaczmy, jak nasze płyny w organizmie, poczujmy, harmonizują się. Płyną jak należy. Poczujcie, jak wasza może lewa ręka staje się cięższa od prawej albo prawa od lewej. Bądźcie spokojni, ale nie uśpieni. Bądźcie czujni. Możecie tą medytację wykonać z otwartymi lub zamkniętymi oczami. To nie ma znaczenia. Zależy, jak wam jest wygodnie. Wdech. Przytrzymajcie powietrze i wydech. Poczujcie, jak wasz kręgosłup, wasze spięte mięśnie rozprężają się. Całe ciało przechodzi w stan medytacji, który jest potrzebny. Teraz, gdy już uspokoiliśmy swoje ciało, swój umysł, myśli nasze krążą swobodnie. Jeżeli możemy, skupmy się tylko na tej medytacji. Jeżeli nie, to nie skupiajmy się na przemijających myślach. Niech po prostu przechodzą swobodnie. Uspokójmy swój umysł, swój mózg. Postarajmy się, tak jak powiedziałem, skupić na medytacji. Teraz, gdy uspokoiliśmy się, weszliśmy w stan medytacji, zobaczmy oczami wyobraźni lub oczami naszej duszy. Jak wychodzimy z tego pałacu, wchodzimy na wspaniałą polanę, z której wchodzimy dalej, przecudowną, piękną puszczę, która jest zielona, pełna różnych drzew, które są dobre. Nie ma tam żadnych drzew z kolcami, trujących, żadnych kąsających owadów, nic tam takiego nie ma. Tam jest tylko to, co dobre. Pachnie zielenią, lasem deszczowym.
Słychać różnego rodzaju ptaki, stworzenia tam żyjące. Idziemy spokojnie. Podchodzimy do rzeki. Jest to wspaniały strumyk lekko płynącej, czystej, lśniącej wody. Wchodzimy do tego strumienia. Woda sięga nam do kolan. Możemy poczuć, jak do kolan jest chłodniejsza woda. Przejdźmy dalej. Za paroma drzewami jest polana. Naprzeciwko niej jest wodospad. Delikatny, wspaniały. Na polanie jest pięknie. Są piękne kwiaty, cudowna energia. Idziemy w stronę wodospadu. Cały czas idąc po wodzie, czując, jak nasze stopy omywają się tą wodą. Wchodzimy pod ten wodospad. Woda z tego wodospadu obmywa nas, całe ciało, od góry do dołu. Od czubka głowy, od miejsca nawet nad głową. Przecież to wodospad. Do miejsca pod nogami całe ciało nasze jest obmyte tą wodą. Woda ta mieni się kryształowymi barwami, białą, złotą energią, odbijającym się słońcem w kroplach wody, tworząc wrażenie wszystkich barw świata. Zobaczcie, jak ta woda obmywa was, uzdrawia. Poczujcie to, dajcie sobie na to chwilę, nie popędzajcie. Jeżeli potrzeba, zawsze będziecie mogli zapauzować ten film. Dajcie chwilę. Pobądźcie w tej wspaniałej wodzie, tej czystej wodzie, której promienie słońca tworzą niesamowite refleksy wszystkich barw i odbić kryształu.
Tak jak w pryzmacie powstają wszystkie barwy rozproszone w całym tym wodospadzie. Zobaczcie, jak myjecie włosy, skórę. Cała woda obmywa was ze wszystkiego. Obmywa was ze wszystkich negatywnych energii, z wszelkich trosk dnia codziennego, z wszelkich rzeczy, które mogłyby wam się przytrafić, z wszelkich emocjonalnych ciosów, które dostaliśmy dzisiejszego dnia, z wszelkich energetycznych nieporozumień, które zaistniały, wszystkich podczepów, wszystkich negatywnych energii, które wytworzyły się tego dnia. Zobaczcie, jak całkowicie zostają usunięte, a na ich miejsce wpływa woda. Jako że my składamy się w większości z wody, to ona ożywia nasze wszystkie ciała. Tam, gdzie trzeba, tam leczy. Tam, gdzie trzeba, uzupełnia. Tam, gdzie trzeba, obmywa. Poczujmy tą wodę. Jak nie obmywa nas delikatnie, jak spływa z góry do dołu, usuwając wszystko, co złe, wszystko, co negatywne. Gdy poczujecie, że wszystko, co negatywne danego dnia zeszło z was, zostało zmyte, podziękujcie sobie za to, że mogliście tego dokonać. W końcu dokonujecie tego w przestrzeni swojego serca. To wy tego dokonaliście. Ja tylko prowadziłem. To wy dokonaliście tego oczyszczenia. Teraz, gdy już czyści, wracamy tą samą ścieżką, czyli przez rzeczkę. Poczujmy, jak wychodzimy już spod tego wodospadu, idziemy tą rzeką, po kolana w wodzie, chłodnej, czystej, strumyku jest czysta woda, przezroczysta. Idziemy, wracamy do przestrzeni swojego serca. Możemy to zrobić od razu. To przestrzeń naszego serca. Wracamy do pałacu naszego serca. Jeżeli nie potrafimy w ten sposób, zróbmy to odwrotnie niż było wejście, czyli przejdźmy przez dżunglę pełną wspaniałych istot, cudownych dźwięków i niesamowitych zapachów, pełną dobrych roślin, które nie mają żadnych kolców, żadnych trucizn. Są tylko dla nas dobre, pięknie pachnące. Potem wejdźmy na ścieżkę do swojego pałacu serca i wróćmy do niego. Oczyszczeni. Zobaczmy, jak blask nasz oczyszcza naszą przestrzeń serca i torus naszego serca. Poczujmy się lżejsi, zdrowsi, a gdy rano się obudzimy, będziemy mieli więcej energii i zdrowia. Na zakończenie możecie wypić szklankę wody lub ze mną poprosić Gaję o uziemienie. Gaju, duchu ziemi, proszę Ciebie, uziem mnie i moją energię, która powstała podczas tej medytacji. Dziękuję. Chodzi o to, żeby ta energia, która była potężną siłą, nie zrobiła nam żadnej szkody. Uziemienie temu przeciwdziała. Po prostu stabilizuje naszą energię. Tyle. Możecie robić tą medytację każdego wieczora. Jest to bardzo dobra medytacja, którą dostałem w przekazie od aniołów dzisiaj, od Archanioła Michała. Zresztą nie tylko. Prosili mnie, żebym przekazał tą medytację właśnie dla wszystkich, więc przekazuję. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Ja teraz znikam. Trzymajcie się. Z Wami był Adam. Do zobaczenia. Pa.